Witajcie, kochani. Michał mówi, głoś w taki dzień, takie święto dzisiaj, Dzień Kobiet. Zobaczcie, kochani, jakie nasz Stwórca, nasz Bóg, dobry tato, jakie ma poczucie humoru, bo ma poczucie humoru. Tak jak i ludzie, bo stworzył ich na swoje podobieństwo. Zobaczcie zwierzęta, które stworzył, rodzaj męski, bażant, jaki piękny, piękne ubarwienie, kaczka podobnie, kaczor, motyle w rodzaju męskim, podobnie, zobaczcie, ten bielinek pachnie pomarańczami. I tak to stworzył te zwierzęta, owady, że zazwyczaj samiec, rodzaj męski jest piękny, pachnący. A tutaj tworzy człowieka, Adama, i jest okej, ale zaczęło mu się nudzić, więc jak spał, wyjął żebro i stworzył mu kobietę, Ewę. No i zobaczcie, kurczę, tutaj takie miał poczucie humoru, że tą Ewę stworzył jako płeć piękną. A facet to taki, no jak facet, brzydal. I teraz ty się staraj. Pięknymi piórkami się nie postarasz, zapachem też. Bo płeć piękna powstała z żebra Adama. Takie poczucie humoru miał nasz tato. I ta płeć piękna, ta Ewa, tak zauroczyła Adama, że namówiła go, aby spróbował ten owoc, rajski owoc z drzewa poznania. No i ten, pod wpływem tej pięknej urody, dał się namówić. Zobaczcie, jakie to jest życie. Ale i każdy człowiek przez nich rodzi się z grzechem pierworodnym. Ale nasz dobry tato Bóg daje nam na ziemię Jezusa. Czy był piękny? Nie. Jak jest napisane, nie ma ani postury, ani urody. Jezus nie był ładny. Nie ten z obrazków, który widzicie, bo na tych obrazkach jest namalowana twarz. I lepiej, żebyście nie znali prawdy, kto tam jest namalowany, bo się trochę zbulwersujecie. Mniejsza o to. W każdym bądź razie daje Jezusa. Nie jest ładny, ani wysoki, postawny. Daje nam jako ratunek za to, co zaczęła Ewa i Adam. Daje nam ten ratunek Jezusa. I Jezus tu na ziemi, chodząc po tej ziemi, jako jedyny sprawiedliwy, nie popełnił żadnego grzechu. Wiecie, to Jezus, ten jedyny sprawiedliwy, poszedł na krzyż, dał się zamordować za cały grzech ludzkości, począwszy od Adama i Ewy. To Jezus zakończył ten temat na drzewie, tak jak Ewa i Adam zaczęli to od drzewa. Jezus to już zakończył. Bóg dał nam tego Jezusa tu na ziemię. To było ostatnie słowo Boga. Usprawiedliwienie jest tylko i wyłącznie teraz przez Jezusa. I teraz ty masz wolną wolę, wybór. Tak jak wszystko, co czynisz tu na ziemi, bo dał nam ziemię w dzierżawę. Robisz, co chcesz. Bóg, dobry tato, nie ingeruje w to, co robisz. Żyjesz jak chcesz. Ćpasz, chlasz, nie wiem. Oglądasz pornole, czy onanizujesz się, czy kradniesz, czy mordujesz. Robisz, co chcesz. Bóg dał każdemu wolną wolę. Ale teraz możesz wybrać i nieważne, co robiłeś w swoim całym życiu, czy kradłeś, czy ćpałeś, czy chlałeś, czy zabiłeś, czy tylko źle pomyślałeś o swoim sąsiedzie lub sąsiadce, czy źle pomyślałeś o Putinie, czy o kimś innym, nie wiem, o Dudzie, o Kaczyńskim, o Tusku, bo każda zła myśl to jest błąd, czyli grzech, czyli już zgrzeszyłeś i nie ma ani jednego na tym świecie sprawiedliwego, ani jednego. Każdy zgrzeszył, każdy popełnił jakiś błąd, ale właśnie jest teraz jedyny ratunek dla ciebie. Ratunek, odkupienie, które już się wykonało na krzyżu Golgoty. I teraz ty musisz to przyjąć po prostu. Musisz. Nie musisz. Możesz. Przyjąć przez wiarę. Uwierzyć. Uwierzyć, czyli być pewnym tego, co uczynił Jezus na krzyżu Golgoty dla ciebie, dla każdego z nas. Uwierzyć w tą zastępczą ofiarę Jezusa, tą niezasłużoną przychylność Bożą, Niezasłużoną, ponieważ nikt na tej ziemi nie zasłuży na zbawienie. Nie da się zasłużyć. Nie da się. Jeśli próbujesz jakoś usprawiedliwić się uczynkami, to ja ci powiem, że nie dasz rady. Nie dasz rady. Nie usprawiedliwisz się uczynkami. Nie zasłużysz na zbawienie, ponieważ, jak jest napisane, z łaski zbawieni jesteście nie z uczynków. Boży to dar, aby nikt się nie chlubił. Z łaski zbawieni jesteście. Nie, że może będziecie zbawieni z łaski, jak zasłużycie, tylko z łaski zbawieni jesteście. Nie z uczynków. Boży to dar, aby nikt się nie chlubił. Nikt. Nikt żadnym uczynkiem. Bo jeśli próbujesz uczynkiem usprawiedliwić się, zasłużyć na zbawienie, to podważasz tą zastępczą ofiarę Jezusa. Podważasz, nie wierzysz w tą zastępczą ofiarę, jaką Jezus poniósł na krzyżu. Musisz uwierzyć, że umarł za wszystkie twoje grzechy, które popełniłeś, popełniasz i być może popełnisz, że umarł za nie i zmartwychwstał w ciele. Uwierz w sercu i wypowiedz ustami, ustanów Jezusa swoim królem. I to wystarczy, a będziesz zbawiony z tej niezasłużonej przychylności Bożej. I nieważne, co zrobiłeś w swoim życiu, jak nabruździłeś. Nieważne. Nieważne, nie ma znaczenia, czy chodziłeś na każdą mszę, czy mówiłeś 10 różańców dziennie, czy chlałeś, czy kradłeś, czy ćpałeś, czy zabijałeś. To u Boga nie ma żadnego znaczenia. Żadnego. Żadnego. Każdy ma równą szansę. Każdy bez wyjątku. Równą. Dlatego dał nam Jezusa. Dlatego dał nam Jezusa, aby każdy miał wyrównaną szansę. Bo zobaczcie, taki człowiek bogaty, on dba o swoje dzieci, tak? Karmi, daje kanapeczki, obiadzik, kolację, śniadanie, płaci za nauczanie, wozi do szkoły, do przedszkola. Stać go na to. Płaci na fundację, daje biednym, daje biednym, a zobaczcie, taki bezdomny, biedny człowiek, jak on może się przypodobać Bogu, gdyby było zbawienie z uczynków? Nie da się uczynkami zasłużyć na zbawienie.
Nie ma takiej opcji, abyś zasłużył na zbawienie. Musisz przyjąć, uwierzyć w tą zastępczą ofiarę Jezusa. I to w zasadzie tyle. Uwierzyć i spokutować, czyli odwrócić się od swojego życia w tym świecie, w egocentryzmie, w tym zakłamaniu. Odwrócić się i powierzyć resztę życia Jezusowi. I to tyle. Aby Jezus królował w twoim życiu. Nie alkohol, nie choroby, no, tylko Jezus.
Coś powiem, bez sen, pan się nie boi.
Ja się nie boję niczego. Kiedyś się bałem, teraz się nie boję niczego, bo wiem, kto jest moim królem. To Jezus króluje w moim życiu, nie lęki i obawy. Niczego się nie boję. Więc, kochani, musicie to uczynić. Możecie tu i teraz być pewnym zbawienia. Tu i teraz, w tym momencie. Bo już wszystko Jezus wykonał na krzyżu. To On wisiał, On umarł, a teraz ty możesz przyjąć tą zastępczą ofiarę i uwierzyć w tą wymianę krzyżową, boską zamianę na krzyżu. To tyle. To jest niewiele. To nawet nie kosztuje tyle, co browar. Ani grosza. Ani grosza. Za darmo, z łaski, przez wiarę. Przez wiarę. Kochani, skorzystajcie z tego. Jeszcze w ten wieczór, ten weekend, ten Dzień Kobiet. Obchodzisz Dzień Kobiet?
Tak, obchodzę Dzień Kobiet, kupiłem tulipan dla moich dziewczyn. Aczkolwiek chciałbym jedną rzecz powiedzieć odnośnie tego, co pan mówi. Mogę?
Nie.
A to będzie pozytywne, nie nagram.
Nie.
Pan mówi bardzo mądre rzeczy i chciałbym się podpisać pod tym, co właśnie pan mówi. W tym momencie. Nie wiem, ale to bardzo... Jak ty mówisz, to... Poczekaj, poczekaj. Tak. Ale ja chcę powiedzieć coś... Ja chcę coś powiedzieć pozytywnego.
My się możemy o ciebie pomodlić, jak chcesz.
Ale proszę pana, ja chcę coś pozytywnego powiedzieć, nie ten.
My też coś pozytywnego mamy dla ciebie. Do mikrofonu nie powiesz, ale my możemy się o ciebie pomodlić, jak chcesz. Chcesz?
Tak katolikiem, że tu kafar jeden stoi i pilnuje, tak?
Nie stoi kafar i nie pilnuje, tylko stoi Boży człowiek. Chcesz, żebyśmy się o ciebie pomodlili?
Ja tu Ewangelię głoszę.
Ja w imieniu Jezusa przeklinam teraz tego ducha, który kieruje twoim życiem. Ja przeklinam teraz wszelkie duchy alkoholizmu. Ja mówię, że jesteś od tego wolny. Ja mówię, że diabeł nie będzie wykręcał twojego życia. Jesteś młody człowiek i będziesz żył życiem.
które będzie wolne od tego wszystkiego. Ja mówię, że ty się spotkasz z Jezusem. Jezus umarł za ciebie na krzyżu i wstał z martwych.
Jak pani ma na imię?
Jak ty masz na imię?
Przemysław.
Przemek, ja ci życzę, żebyś spotkał się z Jezusem.
Ale jak pani ma na imię?
Julita.
Julito. Julito, przyjmuję twoje... <laughs>
Przyjmujesz to jako słowo prawdy.
Tak, przyjmuję twoje słowa prawdy i chcę.
Spotkaj się z Jezusem. Twarzą w twarz. Uwierz w to, że umarł na krzyżu za wszystkie twoje grzechy i wziął także na krzyż to, że jesteś zniewolony alkoholem.
Ale...
To, że musisz pić, żeby poczuć się dobrze. Uwierz w to, a będziesz wolny.